Kościół ma coś wspólnego z małpami? Co one tam robią? Matt Custor opowiada. Tak, teraz to dopiero rozpoczną się ataki. Może ktoś wezwie policję. Jednak lepiej to wysłuchać do końca. Mam coś do powiedzenia. A sprawa dotyczy małp w kościołach. Małp jako wizerunków. Oczywiście w znaczeniu artystycznym. Otóż wielki teolog i filozof święty Bernard z Clairvaux żył w latach tysiąc dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc sto pięćdziesiąt trzy, swego czasu napisał: co robią tam nieczyste małpy, dzikie lwy, potworne centaury, półludzie, pręgowane tygrysy, co robią walczący żołnierze i dmący wrogim myśliwi. To fragment listu do Wilhelma, opata Saint-Thierry, którym ten doktor Mellifluus, czyli doktor miodopłynny, skrytykował bogactwo w świątyniach pańskich. Święty Bernard z Clairvaux był cystersem, czyli zakonnikiem reguły opartej o benedyktyńską, lecz z tą różnicą, że owi cystersi w średniowieczu praktykowali ubóstwo w sposobie życia i też, to ciekawe, w sztuce. Ich świątynie charakteryzowały się ograniczonym bogactwem dekoracyjnym i architektonicznym w myśl chrześcijańskiej cnoty ubóstwa. Ten zakonnik twierdził, że wszelkie bogactwo jest źródłem duchowego rozproszenia i przeszkodą prowadzącą do Boga. Piękno jako kategorię estetyczną traktował w duchu neoplatońskim. Twierdził, że piękno wewnętrzne jest piękniejsze od wszelkiej ozdoby zewnętrznej. Konsekwencją jego poglądów teologicznych i estetycznych był rygoryzm w sztuce zakonu cystersów, którzy wszystkie formy architektoniczne sprowadzali do funkcjonalnych, z zastrzeżeniem, że budowle kościelne należy wznosić wyłącznie na planie krzyża jako wiadomego wszystkim symbolu Chrystusa, a przy tym redukować wszelką dekorację rzeźbiarską. Dopiero w epoce nowożytnej cystersi odeszli od tych zasad i stworzyli pełną bogactwa sztukę w nurcie baroku. Dziękuję za uwagę, Matt Custor.